Cześć, siemanko, jestem Halvan i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale z serii Od Bizona do Lexiona. W dzisiejszym odcinku zrobimy sobie opryski, odbierzemy sobie Bizona oraz pojedziemy zakupić, znaczy zakupić, odebrać te opryski, bo sobie już przywiozłem, tylko muszę za nie zapłacić i odebrać je. Tak, to zaczynamy. Co zrobiłem poza tym? Pierwsze wam powiem, co zrobiłem poza odcinkami. No tak. Poza odcinkami dokończyłem sobie siać tutaj tą sojkę. Bo tutaj chciałem zrobić ścieżki, ale te ścieżki takie wyszły chujowe, że szkoda czasu tracić na nie. Bo tutaj na przykład o tutaj o, wyszła ścieżka, tu, tu powinno być zasiano, w tym miejscu powinno być zasiane. Ścieżka powinna być tutaj, co nie? Jakie zarośnięte. A tu nie ma dosianego nic. Ścieżka wyszła, co nie? I dlaczego osiem osiemset miałem dziewięć i pół chyba, albo dziewięć, już nie pamiętam, bo dokupiłem jeszcze kilka tych mm, worków soi, żebym mógł dosiać. A tutaj zasiałem bez tych, bez ścieżek, by było jeszcze gorzej. Ze ścieżkami jak bez ścieżek. Dobra, to tak, pierwsze co zrobimy teraz, to pojedziemy sobie, odbie-, odbierzemy sobie te nawozy. Za nawozy będę musiał zapłacić trzy osiemset. Ale to dopiero zapłacę, jak już będziemy tam. Mm, wy-, wybraliście w ankiecie tym, trzydzieści powiedziałem dzisiaj. Wybraliście sobie w ankiecie, wybraliście nie sobie, tylko wybraliście w ankiecie mi traktor. Wygrał C, Ursus C trzysta osiemdziesiąt pięć. To myślę, że w, po tym sezonie, w, może już nawet na to jesień, jak się udałoby. Teraz postaram się za-, złożyć wniosek o kredyt. Pojechać do banku z-, i zobaczymy, co się wydarzy. Może się akurat uda dostać kredyt z pięćdziesiąt sześćdziesiąt tysięcy, także można było kupić do tej trzy jeszcze jakiś osprzęt od razu do tego. Mm, jak to się nazywa, do tego, do Ursusa C trzysta osiemdziesiąt pięć. No to będzie na razie tyle, jeżeli chodzi o kredyty. Będę chciał jeszcze wziąć któreś pole, jeżeli się uda mi w dzierżawę, ale to popatrzymy sobie pod koniec tego odcinka dzisiaj, które pole można by było wziąć w dzierżawę. Dobra, podpięliśmy sobie ładnie przyczepkę. Teraz jedziemy tutaj na podwórek, bo albo nie będę wjeżdżał na podwórek, tylko tutaj ją robię na ten. Dobra, nie będę gasił trzydziestki. Dobra, otworzę sobie drzwi, wysiadamy. Nawet nie będę gasił trzydziestki, tylko od razu idę sobie wezmę tą narzędziówkę. O. D czterdzieści cztery, ustaw. Standardowy. A za pojemność powiększenie. Hmm. Dobra, to tako zrobimy. Niech będzie taka. O, za, nic nie zapłaciliśmy.
I zasieczkarnie też dzwonili właśnie do mnie z tego tam ze sklepu, że już mają ten, że już jest gotowy bizon do odbioru. I też muszę zapłacić trzy i pół. I wyjdzie nam, że wyjdzie nam trzy i pół, trzy i pół, to siedem dwieście wydamy dzisiaj. Ale to nic, bo idzie do żniw sojowych i pszenicznych i w, do żniw pszenicznych i sojowych, także damy radę. W następnym odcinku to zrobimy sobie może, spróbuję zrobić z wami żniwa. Żniwa pszenicy oraz zaczniemy sianokosy pierwsze. Bo trzeba było zacząć sianokosy, bo trzeba zacząć zwierzęta. Aha, coś się stało. A, mam, zapomniałem, mam tego moda, nie wróciłem tego moda. Na ten, ten, jak to się nazywa, ten, ten realny damage machine, co nie? Jeszcze nie umiem go dobrze obsługiwać, go tylko wrzuciłem niedawno. Tak jak wyszedł, znaczy niedawno jak wyszedł. Jeszcze na to nie, nie, nie zdążyłem pograć, bo za, du- za dużo czasu nie mam. Już więcej spędzam w pracy niż przy komputerze. Dobra, idziemy sobie po te nasiona, nawozy i opryski. Nie, nie, przepraszam, nasion nie będzie, będzie salotra nowa tam chyba było, już jest przygotowane. Hmm. Kurde, zapomniałem, że ten... Że on... Dobra, działa silnik jednak. Będę musiał ten mod wywalić. Bo to można grać sobie na live'ach czy coś na tym modzie, ale na seriach jest taka, powiem wam, lipa straszna, że mamy osiemset, osiem tysięcy osiemset na koncie. Za chwilę będziemy mieli prawie zero znowu.
Pod prąd jadę, to fajnie, pojechałem. Dobra, jadę, zawrócę tam na krzyżówce gdzieś. Przyjadę normalnie tym. W drugą stronę, bo nie tą stronę otworzyłem sobie. Mam otworzyć z drugiej strony, to bym nie musiał y, zawracać, ale to nic, to tutaj sobie zrobimy nawrotkę. No jeszcze znak wywaliłem, bo ten chuj jebany i tak stanął. Dobra, zawracamy sobie grzecznie tutaj. Uuu, byśmy leżeli prawie. No, trzydziestka, dawaj radę, papajec, kurwa. Nie będę tam wjeżdżał, tylko wjadę tutaj na ten, na zatoczkę, żeby tylko mi załadowali. Pójdę tylko do tego. Tam do biura zapłacę. I będzie z głowy. Dobra, to ja idę ten. Zrobiłem tutaj krótkie cięcie, ja idę, dogadam się z nimi. Niech mi załadują. Zaraz do was wracam. Dobra, jestem już. Byłem w tym, zapłaciłem wszystko, mamy załadowane. Zapinałem już też nawet te, te pasy. I to tak, tu mamy tyle chwaster, to będzie na chwasty. Tu mamy nawozy, te dwa big bagi to będą na trawy. A tu mamy polifoskę na pszenicę i na soję. Dobra, wracamy sobie na gospo. Dobra. Ruszamy powoli, zobaczymy trzydziestka da radę. Powinna dać radę. Czyli nawoz mamy trzy tysiące litrów i sto dwadzieścia litrów chwastera na chwasty, nie? Akurat mamy trzy pola tych chwastów, to akurat pójdą trzy baniaki, nie? Jak nie więcej, zobaczymy. Będę jakoś będę musiał wymyśleć sobie w tym, może poproszę tych chłopaków tutaj, żeby ładowarką przyjechali, to pościągać mi. Mhm. Czyli tego moda będę musiał wydupcyć, bo przeszkadza mi tylko w tym, w graniu. Trzydziestka chyba olej bierze, bo tak dymi, że to jest groza boska.
Przyczepa tak jakby chciała z zawiasu, widzę, wyskoczyć, tańczy jak na, nie powiem czym, majtki. Dobra, pojadę tędy w lewo, koło tego, do kościoła. Albo nie, czekajcie, źle zrobiłem. Pojedziemy sobie tędy. W prawo, będzie łatwiej i szybciej przejechać. Bo zaraz to będziemy mieli polną drogę. Więc znowu jedziemy, będziemy naprzeciw naszego wjazdu wyjedziemy. Sieczkarnia z koloru, zapomniałem powiedzieć, że sieczkarnia będzie koloru niebieskiego. Już próbowałem i brązową, i czerwoną, i najbardziej oddaje mi, według mnie najbardziej oddaje niebieski. Znowu to samo. I to mineral damage będę musiał wywalić, bo to, bo to tylko zamiast sobie pomagać, to tylko utrudnia grę. Zostało nam po zakupach nawozu, zostało nam pięć tysięcy na koncie, to jeszcze pojadę trzy i pół tysiąca zapłacę za cztery tysiące zapłacę za sieczkarnię, bo zapomniałem trzy i pół dałem za sieczkarnię, jeszcze pięćset chcą za ten. Miałem wam powiedzieć za, za montaż tej sieczkarni, co nie? Źle zajechałem, trzeba cofnąć. Dobra, na razie postawię to tutaj, o. Niech to sobie stoi. Dobra, idę pierwsze, przygotujemy sobie Fergusona z tym, pospinamy. Jak to się nazywa, z... Dobra, to niech się otworzą. Z kosem.
Dobra, podpięty mamy wałek, później się wałek najwyżej podepnie. No i zgasiłem niepotrzebnie, ale to nic. Dobra, wyjeżdżam powoli. Zmieszczę się tutaj. Powinienem się zmieścić. Dobra, zmieściłem się. Skoro wszedł, to i wyjdzie, nie? Dobra, opuszczamy. Puścimy sobie go dziada. Tutaj do tego. Dobra. Dobra, wysiadam. Dobra, to ja lecę na ten. Tam do, do nich, do chłopaków. Widzimy się już tam na sklepie. Jakby co. Dobra, jestem z powrotem, dojeżdżam już sobie na sklep. Miałem iść na autobus, ale w pierwszej chwili mówię, pójdę tym rowerem pojadę. Zostawię tutaj gdzieś u nich z boku rower. Niech se stoi i czeka na mnie. Przyjadę po niego później, najwyżej samochodem później. Wrzucę na przyczepkę. No, czekajcie, muszę się przytegesować, bo źle rowerem stanąłem i nie mogłem wysiąść. Dobra. Pokażę wam pierwsze, jak to wygląda. No tak wygląda właśnie bizon z sieczkarnią. Ładnie nawet. Osłony ma zdejmowane. O. Lakie. Dobra, to ja idę, zapłacę do nich i zaraz się widzimy znowu. Idę, zapłacę tutaj do, do tego. Dobra, jestem już po krótkim cięciu. Zapłaciłem, zostało nam tysiąc pięćset na koncie. Dobra, siadamy w Bizona i wyjeżdżamy. Będę wracał na kołach, jeżeli stąd mi się uda wyjechać. Dobra, udało się nam wyjechać. Włączymy sobie tylko ten halogeny.
Kogut znacznie halogeny i halogeny też. Nic tu nie ma, nic tu nie ma, lewa, prawa, czysta, czysta. Dobra, wracamy na gospodarstwo. Także już mamy pierwsze inwestycje, można poczynione. Zaraz wam pokażę mniej więcej, które pola będę chciał wziąć dzierżawę, może się uda. Pogadam z tym tym, z tym gościem. Na razie będę brał te wszystkie pola praktycznie tutaj koło, dom, koło naszego domu, co są, koło gospodarstwa. Dlatego, że nie mam takich większych maszyn, dopiero będę miał już większe maszyny typu jakieś Holandy, John Deere i tak dalej, i tak dalej, nowsze. Zestawami uprawowymi, obrotowymi pługami, to będę starał się wziąć, wziąć gdzieś tutaj pola w tym centrum wioski. Nawet powiem wam, jako tako ta sieczkarnia oddaje. Nie zakładałem nowej sieczkarni, wziąłem starego jakiegoś trupla, nawet widać, że jest poździerana w miarę, bo za nową chcieli siedem i pół tysiąca. To powiedziałem, że sobie niech w dupę te siedem i pół tysiąca sadzą. Wolę wziąć starocie jakieś za dużo taniej. Już jesteśmy prawie, że na gospodarstwie. Jedziemy tylko stąd z górki, będziemy już. Jesteśmy już na, prawie, że na gospodarstwie, zostawimy jego. Tutaj gdzieś na razie ja nie będę go nigdzie chował, ani nic go ustawiał, bo to na to nie ma czasu. Wjedziemy sobie tylko tak, żeby sobie wjechać. A to będę chciał górkę jeszcze zlikwidować jakoś, tylko muszę pobawić się też terrafarmem. Zobaczyć, jak to ten, jak to bangla. To chodzi w ogóle.
Dobra, tako zaparkuję na razie. Nic nie tyłem, ani nic, tylko tako zajadę i ja aż pod ten, pod beczkę na gnojowicę i tyle. Niech sobie stoi. Dobra. Dobra, zgaszę kurde ten. Zgaszę światło wszelakie. Wyłączamy, idziemy ten. Idziemy rzucać te. Rzucić nawóz. Uda się nam, uda się mi sypnąć to z tego czy nic? Nie uda. Coś tu jest nie halo, czekajcie, bo nawet nie wiem. A pas jest jeden trzyma, dobra, pas jeden trzyma. Czekajcie, bo tutaj coś ten... Tu coś jest nie halo. Dobra, to nie będziemy się trudzić, nasypiemy z tego najwyżej i tyle. Czekajcie, siądę, to wszystko zapnę pasami, żeby nie ten, żeby trzymało. Wiem, że to nie wygląda zbyt realnie, ale inaczej tego nie da się zrobić na razie, bo bym musiał ściągnąć całą tą paletę na ziemię i podpinać z niej pasy, ale nie da rady. Dobra, idziemy na ten. Pierwsze co sobie zrobimy, to nawiedziemy sobie prawdopodobnie, tak mi się bynajmniej wydaje, że chyba zrobimy to na pszenicy. Tego, że pszenica będzie za rok, za rok mówię, co ja platę, nie za rok, tylko za miesiąc będzie trzeba ją okosić już. Niech dostanie trochę nawozu i oprysku i nie zacznie żyć. Jak to zajechać, jak to była ta ścieżka robiona pierwsza, żeby nie ten... Tutaj chyba jakoś tak była robiona ścieżka pierwsza, jakoś tak o. O. Dobra, opuścimy sobie to, zobaczymy, czy będzie działać. Powinno chyba działać. Nie, nie działa, czekajcie, muszę zobaczyć, co tam się dzieje, nie? Nie wiem, dlaczego nie chce działać. No, zaraz dojdę do tego. Już tu nie ma żadnego chyba tego.
Dobra, działa, lecimy. Ta ścieżka w miarę ładnie wyszła, ale te już z boku tam to już nie, nie ścieżki, tylko jakieś abzie robiły się. Nabrałem tego nawozu jak głupi, trzy tysiące litrów. I mówię, mam pieniądze, to biorę teraz, bo za chwilę nie będę miał znowu pieniędzy, znowu nie będzie tego. No tutaj w koło słupa taka sobie objadę. Rzucimy sobie nawóz na pszeniczkę no i na soję, na tamto pole soi. Jedziemy, bo na tamtym pole jeszcze nic się nie robiło, tam gdzie była stara łąka koło tego rowu. Ani razu jeszcze nic nie robiłem na odcinkach. sto pięćdziesiąt litrów mi zostanie. Ten do prosto sobie przyjadę, nie będzie. Dobra, lecimy tutaj na to pole, jak mówiłem. Czwóreczkę sobie zarzucę i gonimy. Tu będę musiał zewnętrznej kabiny robić, bo nie wiem jak ten... Nie wiem, gdzie jest siedem metrów, bo on rozrzuca na siedem metrów. Gdzie za szybko. Dwójką jakoś będę jeździł. Aha, na soję nie trzeba chyba. Się jebnąłem i na soję pojechałem, na soję przecież nie trzeba. Nie, no chyba trzeba jednak na soję, sam już nie wiem do końca. Napiszcie w komentarzu. Nie, na soję jednak nie trzeba, to się jebnąłem. Jak, jak to zwykle ja. Ale to nic. To rzucimy sobie na trawę, nie? Jak mówiłem, wykosimy sobie soję. Aha, zaczyna się robić to samo, czyli będę musiał tego moda jednak wywalić, bo to no...
Pierwsze żniwa sojowe zacznę od tego pola tutaj przerobię, gdzie teraz byliśmy, bo na tym polu nie było nic robione. Na każdym polu coś było pokazane, robione, a tutaj nic nie było robione. Gdzie jedziesz? Tu nie będę rozrzucał, pojedziemy tam koło chałupy, to nowe pole, to później to tam sobie pojedziemy i tam sobie rozrzucimy trawę. Tak jak mówiłem, w następnym miesiącu, czyli do, na następnym odcinku będziemy mm, zaczniemy od koszenia trawy. Wykosimy sobie trawę i spróbujemy wykosić sobie pszenicę, jak się uda nam. Plus do tego jeszcze przyjedziemy, kupimy kury. Jednego cielaka, mam tysiąc pięćset, to powinno mi wystarczyć. No tutaj o tym właśnie mówiłem, że tu trzeba rozrzucić, tu rozrzucimy sobie. Sobie rozrzucę, to nie będzie. Nie tego pola, to tego od tej łąki zaczniemy też sianokosy, bo ono jest najmniejsze i najszybciej pójdzie wykosić się. Dobra, włączam silnik. Dzięki za oglądanie. Jeśli się podobało, zostaw łapeczkę w górę oraz subskrypcję, będzie mi miło. Trzymajcie się i hej do następnego.